Witam Państwa bardzo serdecznie, a drodzy Państwo, dzisiaj naprawdę wielka atrakcja na kanale Króla Pustkowia. Wiele się mówi o tym, nawet ktoś taki komentarz napisał całkiem niedawno, a gdzie to będziecie wyjeżdżać tutaj, prawda, gdy tutaj się roztoczą nad nami, prawda, opary wojny, drony zaczną tutaj wlatywać, już nie wiadomo z czego to będą drony, być może, no bo ze styropianu, z tektury, prawda, i z innych tam materiałów już to były drony, ale zagrożenie wojną, na zachód nie chcecie uciekać, ktoś napisał, no bo na zachodzie źle, bo tak narzekacie na ten zachód, to ktoś z zachodu ten komentarz chyba napisał, ja nie wiem. No bardzo możliwe, no na zachodzie źle, bardzo źle i na zachód to ja bym nie wyjechał nigdy, absolutnie, chociaż miałem taką okazję, naprawdę, miałem taką okazję, ale nie zdecydowałem się nigdy ubiegać o możliwość pobytu w obcym kraju. Nie interesuje mnie to, ostatecznie w Polsce będę do samego końca, no a jak będzie trzeba, no to będzie trzeba, wiadomo co zrobić, no już nie będzie wyjścia. W każdym bądź razie mamy dwie opcje, albo uciekać na zachód, albo na wschód, a wschód no to gdzie? No ta Białoruś taka zepsuta, zaciemniona też, nieprzyjemna, no i Rosja. W Rosji to by nas przyjęli z otwartymi ramionami, no ja myślę, no to przy tej okazji oczywiście założyliby nam mundury jeszcze, żebyśmy tam robili różne <laughs> przedziwne rzeczy. No tak by to wyglądało, ale drodzy Państwo, dzisiaj jest oferta dla wszystkich, którzy szukają powodzenia na świecie, mogą na tym zarobić i jeszcze dodatkowo mieszkać na rajskiej, tajskiej wyspie. To jest, muszę powiedzieć, moda na sukces, naprawdę kapitalna i Polacy to wspierają, bo czytam sobie, drodzy Państwo, artykuł o rodzinie Dominika i Vincent Clarkowie, Clark, polsko-brytyjskie małżeństwo z 11 dzieci, słuchajcie. 11 dzieci, 11 dzieci, to drużyna piłkarska. Ja bym inwestował już teraz. Zakładamy, dajcie pieniądze, finansujemy, robimy 11, drużyna piłkarska. Kapitalna, słuchajcie, sprawa, rodzina zgrana, jak to w rodzinie, każdy za każdym, prawda, pójdzie w ogień, rodzina to mała korporacja. W małej korporacji to się wspierają ludzie tak samo jak w tych wielkich korporacjach tam u góry, to jest knucie, manipulacja, kombinowanie, załatwianie własnych interesów kosztem innych, prawda, faworyzowanie bardzo często tych swoich wybitnych, prawda, pociech. No tak, no dzieci resortowe to się nie biorą znikąd tak samo, prawda? Jest dziecko takie, jest dziecko siakie, no ale są dzieci takie, które tam oczywiście zdobywają uwagę gdzieś następnie później, no bo to wypromowane, czy to na plecach tatusia, czy to wylansowane gdzieś w internecie. Potem jak już się sami wylansujemy, to możemy własne tutaj, prawda, własnego dziwoląga też promować, ale niedawno w tej rodzinie urodziły się pięcioraczki, słuchajcie, z Horyńca Zdroju ta rodzina. Mieszkali w Polsce przez jakiś czas, ale potem wyprowadzili się, słuchajcie, do Tajlandii i teraz żyją w Tajlandii.
Rodzina polsko-brytyjska żyje w Tajlandii, nawet nie wyjechali na te Wyspy Brytyjskie. Ciekawe, czemu nie wyjechali tam na te wyspy? To tam nie wiem, czy tam nie ma takiego socjalu, żeby to wspierać. Ciekawe, czy tutaj pobierają jeszcze te 800 plus na 11 dzieci. No to trochę by było, no drodzy Państwo, no takie 10 koła by wpadało tam. Plus jakieś dodatki. Ale zdecydowali się, słuchajcie, wyjechać do Tajlandii i mieszkają na tajskiej wyspie Koh Lanta. No to jest jakaś, słuchajcie, wyspa taka, że jakbyście tam, no to już wychodzicie, prawda, wstajecie rano bikini, no i już jedziemy bikini, to jest bikini, no wiadomo, rajska, tajska wyspa, no to jest już wakacje mamy zapewnione. Nie wiadomo, jak to się stało, słuchajcie. Rodzina mająca problemy finansowe, bardzo duże problemy podobno, bo tam im się nie przelewa. Życie to nie jest bajka, jak tutaj czytam, ale wyjechali, pojechali tam, mają kanał na YouTube, słuchajcie, i ludzie oferują im. Mieszkali w Polsce, wyjechali tam do Tajlandii i tam, słuchajcie, na tej rajskiej, tajskiej wyspie pokazują, co oni tam robią, jak to się żyje, czy jak to się nie żyje, jak to jest ciężko. 11 dzieci, ludzie drodzy, to ja nawet nie wiem. Ja sobie tego nie wyobrażam, w ogóle sobie tego nie wyobrażam. Wydaje mi się, że to jest coś naprawdę przekraczającego jakąś formalną naturę tego, co powinien generalnie rzecz biorąc związek reprezentować. No bo tam rozumiem, dwoje, troje dzieci, ale 11, ludzie drodzy. Ale pojechali, słuchajcie, i Polacy chętnie im wysyłają paczki z podarunkami z kraju. Tacy jesteśmy naprawdę fajni. My to wszystkim damy wszystko. Wszystkim wszystko damy, naprawdę. Byli w Polsce, żyli w Polsce, ale im się nie podobało, bo tutaj nie wiadomo, czy wojna, to wyjechali tam do Tajlandii. W jednym z ostatnich postów Dominika Clark, bo już nie nosi polskiego nazwiska, widzicie, jak to wygląda. Ona jest teraz Clark, Richardson, Clark, tutaj wszystko jest takie zachodnie, ale z Polski to się bierze, prawda? To weźmiemy z Polski, ale Clark, ja jestem Clark, no to, a ty jesteś jak? No jesteś Ania Kowalska, co ty tam znaczysz? Ja jestem Clarkowa. Zwróciła się do wszystkich, którzy ślą im upominki. W dużej rodzinie wszystko się przydaje, widzicie, ale chcemy też być szczerzy. No ja myślę, że tak, no szczerość to jest podstawa. Ubranek mamy naprawdę sporo i na razie nie potrzebujemy więcej, więc nie wysyłajcie ubranek. Ale jak macie jakieś ubranka, to weźcie, wyślijcie mi te ubranka. No ja tam komuś może na wsi porozdaję, bo tutaj ludzie też mają tego typu potrzeby. Bieda, nie mają rolnicy, gdzie tych plonów swoich sprzedać, prawda? Za chwilę wszystko, co produkują, to pójdzie na zmarnowanie albo będą rozdawać ludziom za darmo. Takie rzeczy też się tutaj, słuchajcie, zdarzają. Wyobraźcie sobie, kiedyś mama mi przysłała kurtkę. Jak to mama, prawda? Stary król ma lat 49, za chwilę kończy, będzie wchodził w wiek 50 lat. Mama kiedyś dzwoni, mówi, a synu, taką kurtkę mam tam, gdzieś ktoś mi dał. Myślę, że tam taka ciepła, puchowa kurtka, to by ci się przydała, prawda?
No ja mówię, no dobra, mamo, no dawaj tę kurtkę, jak ja nie założę, jak ja tu nie pochodzę, bo tu zimy ciężkie, mówię, to zaraz dam komuś tutaj na wsi. No ale okazało się, że kurtka trochę na króla za ciasna, mimo że król nie jest wcale otyły, no zobaczcie, jak król wygląda. 50, a tu jeszcze mięśni trochę, prawda, wszystkiego, wysportowany, ładny. Nie tam jak ci zawodnicy na meczu tych oldboyów, prawda, z tymi brzuchami rozpasione to. Widzieliście tą kadrę oldboyów, jak z Niemcami grali tutaj w niedzielę na Stadionie Śląskim. Och, jak to wyglądało obrzydliwe. Ale mama mi przysłała kurtkę, prawda. Mówię, a to może syn pochodzi. A ja mówię, no za ciasna ta kurtka, bo to nie wiem, tam dostała od siostry tam gdzieś, prawda. No jak to w rodzinie, no po prostu zwyczajnie skromnie żyjemy, prawda. Nikomu się nie przelewa, nie mamy tych pieniędzy tyle, że każdy każdemu coś tam daje. No zwykła rzecz, no. Może się to komuś wydawać tam, takie dziwne, prawda? Że się to jeszcze bierze, że się daje i tak dalej. Ale tak jest, no ale kurtka była za ciasna. Przyjechał do mnie kolega tutaj któregoś razu, drewno mi, prawda, od niego kupowałem do kominka i pytam się Janka, mówię, czy chce kurtkę. I on spojrzał, mówi, ludzie, jaka piękna kurtka, do kościoła będę miał. Zdajcie sobie sprawę, ludzie. Do kościoła będę miał, na niedzielę. Puchową kurtkę, bo akurat zima była. No to było w zeszłym roku, zeszłej zimy. No niesłychane historie, słuchajcie, ale już nie dawajcie tych ubranek tam, bo tam jak rajska, tajska wyspa. No to wiadomo, że tam cieplutko jest, klimat jaki tam jest, tropikalny, subtropikalny. Nawet tego nie sprawdzałem, bo mało mnie to obchodzi, ale już im nie wysyłajcie ubranek, bo oni już nie chcą, prawda? Wszystko się przydaje, ale ubranek nie. Podkreśliła mamusia Gromadki. Ujawniła też, że dzieci najbardziej lubią otrzymywać paczki z typowym polskim jedzeniem i smakołykami, a wśród ulubieńców jest m.in. kiszona kapusta. No to dawajcie beczki tam wyślemy im z kiszoną kapustą. Róbcie kapustę, wyślemy beczki. Może nawet Radek Sikorski się zaangażuje, żeby to przesłać tam, prawda, rządowym samolotem polecimy, zawieziemy im. W Polsce mogli żreć kapustę kiszoną. Ale nie chcieli, bo jest rajska wyspa tajska i polsko-brytyjskie małżeństwo Clarków. Kapustę kiszoną. Trzeba było do Niemiec jechać. Tam jest kapusta kiszona, prawda? I wuszt. Już się zdenerwowałem oczywiście, ale mieszkają na rajskiej wyspie Koh Lanta. Mama Gromadki prężnie działa w sieci, gdzie pokazuje kulisy ich życia, no a przy okazji możecie wysyłać paczki. W ostatnim czasie mówiła też o tym, że ich dom odwiedziła policja, sprawdzali, czy oni czegoś nie ukrywają, prawda? I tak dalej, i tak dalej, ale sobie żyją. Często pytacie, co można nam wysłać? Co można nam wysłać? Może skarpety wam wyślemy tam. Skarpety by wam się tam nie przydały? A może ryż tam uprawiajcie w Tajlandii? Tam się chyba je ryż, prawda? Ryby można łowić też. Nie chce się łowić rybek. To skarpety może wyślemy. Może się skarpety ciepło przydadzą, słuchajcie, bo nie no, chyba nie marzną tam. Skarpety to trzeba Januszowi na zimę wysłać, Korwinowi, bo tam marznie, prawda? Nie ma na ogrzewanie tej willi swojej.
To jest dla nas ogromna radość, kiedy kurier przynosi paczkę od was. No jak żeśmy paczki na Ukrainę wysyłali, to wiecie, gdzie te paczki lądowały? Na wysypisku. Na wysypisku śmieci, a pod wysypiskiem śmieci wiecie, co były? Groby właśnie tych ludzi tam na Wołyniu. Tak to wyglądało. A dlaczego nie chcieli tego nosić? Bo na ubranku nie było marki, prawda, znanej na świecie, więc te wszystkie buciki wysyłane tam przez polskie rodziny, trafiało to wszystko na wysypisku. Swego czasu krążyły filmiki. Ale wszystko się, drodzy Państwo, przyda. Ale, drodzy Państwo, przede wszystkim musi być ta kapusta kiszona. I tutaj jeszcze pani mamusia Polka dodała, że jeśli mimo wszystko ktoś chciałby sprawić dzieciom przyjemność, no wszyscy chcemy sprawić oczywiście, bo to już nie wiadomo, czy to są polskie dzieci nawet, słuchajcie. To jest polsko-brytyjskie małżeństwo Clarków, prawda, z paszportem prawdopodobnie już nie wiadomo jakim, mieszkające w Tajlandii, ale wysyłamy tutaj, będziemy mieli drużynę narodową jedenastkę za chwilę, będą walczyć tam o Polskę. Ale jeśli chcecie zrobić przyjemność, to wysyłajcie coś bardzo praktycznego i kreatywnego. To ja nie wiem, co tam jeszcze kreatywnego może być, może trochę myślenia jakiegoś. Maluchy obecnie noszą rozmiar 92 cm. Starsze dzieci najbardziej cieszą się ze słodkości i smakołyków z Polski. A więc cukier jeszcze będzie truć po prostu te... Już nie będę mówił co. Cukier to są wszelkie choroby. W szczególności w tych słodyczach dzisiaj obecnie. Tam matka jest chyba naprawdę postrzelona. Powinna tam, nie wiem, jakieś owoce serwować z tej Tajlandii, skoro w tym klimacie mieszka i przede wszystkim jeść to, co się gdzie się przebywa w danym klimacie. No zdajcie sobie sprawę, że klimat i jedzenie dostosowane do kultury jest uzależnione od klimatu. Jeśli jecie syf ze świata, to jak macie być zdrowi? Wiadomo, że w każdym terenie, w każdym rejonie świata jest inny klimat i jest inne żywienie. Dlatego oliwki rosną w krajach, w których rosną, prawda? Cytrusy rosną w krajach, w których rosną. Cytrusy przede wszystkim schładzają organizm, gdy jest wysoka temperatura, a oliwki mają naoliwić ten organizm, bo jest wysoka temperatura, więc trzeba z tego korzystać. Tak to ma wyglądać, ale tutaj słodkości z Polski to wysyłamy! Wysyłajcie od razu słodkości. Nikt nie napisał mamusi, że ma fioła. Nie. Oczywiście, że nie. A także kreatywne rzeczy. Wszelkie artykuły plastyczne, kolorowanki, kredki, puzzle czy polskie książeczki zawsze wywołują uśmiech. No ludzie drodzy, no tak! Idziemy, robimy paczki po prostu, bo to jest uśmiech. Nie zabrakło też kilku sugestii dla dorosłych. Pani Clark przyznała, że bardzo ucieszy się z przypraw takich jak ziele angielskie, słodka papryka czy suszona bazylia. Czy widzicie, jaka to jest wariatka? No nie, no nie przesadzajcie, ale kupienie ziela angielskiego, naprawdę słodkiej papryki czy suszonej bazylii jest rzeczą aż tak niezbędną, żeby tutaj sugerować, żeby ludzie jej to przysyłali w ogóle. Nie mogłaby pójść sobie tego gdzieś tam kupić do sklepu, no ludzie!
Wspomniała również o ulubionych smakach dzieci. Kapusta kiszona i kabanosy to podobno prawdziwe hity w ich domu. Za każdą, nawet najmniejszą paczkę z całego serca dziękujemy. Także my, Polacy, musimy wspierać takie rodziny, takie narodowe zrywy. Mieszkali w Polsce, gdzieś tam poznała Brytyjczyka, bo pewnie pracowała na zmywaku w Wielkiej Brytanii, no bo ludzie wyjeżdżali swego czasu za Tuska, ale nie wiem, jak to było, nie wiem, jaka jest historia. Mieszkali w Polsce, nie chcieli tutaj żreć kapusty, nie chcieli tutaj kolorowanek, kredek, wyjechali sobie na Tajlandię i teraz Polacy tam wysyłają, prawda, przez pół świata paczki i jeszcze kabanosy musicie wysłać, bo to jest taki przysmak i to tak dużo radości im sprawi, a my chcemy wszystkim sprawić tyle radości, ale żadnej absolutnie przykrości. No ale ja mówię, drodzy Państwo, żeby tutaj już nie było, że ja tam oczywiście takie filmy robię nieprzyjemne, no to jest to oferta dla wszystkich, którzy myślą o tym, żeby ewentualnie opuścić kraj, no to wtedy można wyjechać, potem zakładać oczywiście konto na YouTube, pokazywać, a my to tu żyjemy, my jesteśmy z Polski, tutaj jest nam ciężko, nie mamy kapusty kiszonej, nie mamy kabanosów, nie mamy ubrań, to weźcie nam wszystko tutaj przyślijcie, bardzo wam sprosimy, bo my naprawdę z trudem wiążemy koniec z końcem i tak dalej. No i to by było chyba na tyle, drodzy Państwo, dzisiaj z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Nie zapomnijcie wysłać czegoś rodzinie Clarków, bo oni są w potrzebie. A skarpety ciepłe, zimowe Januszowi Korwinowi. Hej!